Cześć! Dzisiaj chcemy zaprosić wszystkich zainteresowanych postrzeganiem pozazmysłowym na świetne wydarzenie, które odbędzie się już niedługo. Jest to spotkanie rodzin po bratersku, które odbędzie się na Wzgórzu Wdzięczności w Bieszczadach między 4 a 6 lipca, czyli od piątku do niedzieli w przyszłym tygodniu. My jako Polska Akademia Postrzegania Pozazmysłowego również się na tej imprezie znajdziemy, bo zapowiada się super i bardzo nam się podoba ta wizja. Na naszym kanale możecie znaleźć już dwie rozmowy z głównym organizatorem, czyli z panem Jakubem Kuśpitem z Braterstwa Ludzi Wolnych, a ostatnia rozmowa ukazała się 2 dni temu.
Tak, ja może dodam, że w tej rozmowie Jakub bardzo szczegółowo omawia program tej imprezy, który nam się bardzo podoba. Ja wiem, że się interesujecie różnymi rzeczami, jak na przykład niezależność energetyczna i tak dalej, ale mi się tam najbardziej podoba kwestia, że będzie można zjeść grochówkę z kotła wojskowego. Tak.
<laughs> Tak, i nie tylko grochówkę. Jako Akademia będziemy testować postrzeganie pozazmysłowe u dzieci i mamy zamiar przetestować tych dzieci bardzo dużo. Ostatnio byłam z moją siostrą Letycją na festiwalu w Irlandii, gdzie udało nam się uruchomić 85 dzieci w ciągu jednego dnia. No a teraz mamy zamiar ten rekord pobić.
Tak, mnie nie zabrały, dodam.
Nie.
Tak, powiemy teraz, jak ten rekord pobijemy, tak? Będziemy testować oczywiście bezpłatnie wszystkie dzieci zainteresowane, wszyscy, którzy będą brali udział w tej imprezie, tak, w tym zjeździe rodzinnym, będą mogli do nas podejść z maluszkami i przetestować ich możliwości, czyli widzenia pozazmysłowe, bo tym się Akademia zajmuje, Akademia Natalii. No i może jako forma reklamy powiem, że będziecie mieli możliwość poćwiczenia widzenia pozazmysłowego z samą panią założyciel Akademii, tak, Polskiej Akademii Postrzegania Pozazmysłowego. No i sprawdźcie, czy naprawdę to potrafi, tak? <clears throat> No dobrze, ja już może trochę zdradzę, tak, bo kiedyś byliśmy u rodziny na wsi i ona uruchomiła jednego malucha, uruchomiła u niego widzenie pozazmysłowe, a później się okazało, że to był strach na wróble, także <laughs> jej to wszystko jedno, kogo uruchamia, <clears throat> daje sobie radę ze wszystkim.
Aha. <laughs> Super.
To może ja powiem, jak będzie to wyglądało.
Mhm. Od strony technicznej.
Będzie od strony technicznej, tak. <clears throat> Dzięki organizatorom tej imprezy będziemy mieli <clears throat> namiot, będziemy mieli 4 stoły z krzesłami. Będzie do nas można podejść <clears throat> bez żadnych zapisów, bezpłatnie będziemy testować dzieci. Będzie to wyglądało w ten sposób, że będziemy dzieciom zakładać takie maski i dzieci będą wykonywać różne ćwiczenia, nawet będą czytać napisy z kartek, te bardziej zdolne, tak? Będziemy sobie kolorki odczytywać, segregować sobie klocki według kolorów.
Tutaj z tyłu będziecie mieli swoje imię napisane i tą maseczkę sobie ze sobą zabieracie, tak? Później po ćwiczeniu. Każdy dostaje taką maseczkę na pamiątkę. Ja powiem, że produkcja trwa, tak? Tych maseczek. Będziemy tego mieli bardzo dużo. No i tutaj zdradzę tajemnicę, że pani prezes Akademii kupiła takie specjalne różowe stoperki na tą imprezę. Nie wiem, czy będzie widać. Takie ładne różowe, tak?
Ja pokażę może... O.
A, w ten sposób. Masz takie, tak? Tak, specjalnie, żeby się dzieciom podobało. Także będziecie mieli zasłonięte oczy i będziecie wykonywać różnego rodzaju ćwiczenia. Ale nie tylko przy stole, bo są też takie ćwiczenia ruchowe. Już mówiłaś o tym z Jakubem trochę, tak?
Tak, tak.
To może ja dodam dla chłopaków bardziej, że będzie slalom z piłką na przykład. Albo strzelanie na bramkę, tak? No i każde dziecko, które weźmie udział w takiej zabawie, dostanie co na pamiątkę? Miecz świetlny. Nie, to nie jest miecz.
Balonik.
Tak? Tak, będziecie mogli z tymi balonikami, wiecie co, powalczyć, tak?
Tak, ale też zrobić sobie różne kształty, na przykład kwiatki.
Tak. Może ktoś z rodziców będzie umiał robić zwierzątka i was nauczy, tak? Bo my nie za bardzo jeszcze umiemy robić te zwierzątka z tego, ale każdy dostanie taki balonik. No i może taka ciekawostka, że będzie można podejść do nas następnego dnia również, tak? Albo tego samego dnia po południu i znowu sobie poćwiczyć.
To ja może Ci przerwę, bo nie powiedzieliśmy tego, że przez wszystkie 3 dni, czyli od piątku do niedzieli, będziemy od 12 do 18, czyli po 6 godzin dziennie dostępni dla dzieciaczków i przewidzieliśmy aż 18 godzin w ciągu tego wydarzenia na ćwiczenie i zabawy z dzieciakami.
Tak? Tak. A ja taką małą prowizorkę teraz zrobię, bo pokażę Wam, bo taka ulotka jest. To jest ulotka, którą dziewczyny rozdawały w Irlandii, gdzie mnie nie zabrały. <laughs> Tak? I teraz Natalie przygotowała nowy projekt. Z jednej strony jest ulotka, a z drugiej strony to będzie wydrukowane dopiero za 2-3 dni. Zabierzemy to ze sobą na imprezę. Tutaj będą wymienione ćwiczenia i każde dziecko będzie miało opis. Instruktor zrobi opis, jak dziecko sobie poradziło z danym ćwiczeniem, także nawet jeżeli takiego pisklaka u nas zostawicie, to później ten pisklak do Was wróci z taką ulotką i będziecie mieli jako rodzic tutaj udokumentowane, co dziecko potrafi.
O ile wróci.
O ile wróci. <laughs> Tak. Może zdradzimy, że my mamy na tą imprezę chyba 900 km, tak?
Tak.
900 km, no wy też pewnie macie daleko niektórzy w Bieszczady, tak? Zwłaszcza ci ze Szczecina.
Tak, a ja wiem już od Jakuba, że ktoś tam się z tych okolic wybiera.
Tak? No to twardziel jakiś. W każdym razie no bardzo daleko mamy, ale przyjedziemy, dlatego że nam się bardzo podoba ta idea braterstw, tak? Ta niezależność energetyczna, żywieniowa, no w ogóle nam się to podoba, takie zrzeszanie rodzin. No bardzo to jest fajne i to jest bliskie temu, co my robimy, dlatego że my też bardzo duży nacisk kładziemy na rozwój dzieci, tak? Żeby rodziny się łączyły. Robimy takie spotkania jak Dzień Dziecka, gdzie ludzie się spotykają, integrują. Także ta idea braterstw jest świetna dla nas. Chętnie się podepniemy.
<laughs> Tak. No i liczymy na to, że ludzie będą się, już 4 razy próbowaliśmy to promować, że ludzie w końcu zaczną się łączyć w takie grupki lokalne, czyli po kilka rodzin, na przykład 3-4 rodziny, znajdziecie sobie instruktora, bo tych instruktorów już trochę w Polsce jest, instruktorów postrzegania pozazmysłowego. I po prostu nawet jeżeli trzeba będzie temu instruktorowi zapłacić, to się zrzucicie po prostu na to i będziecie mieli swojego prywatnego instruktora, zrobicie sobie kawę, ciasto i będziecie sobie w jakimś tam lokalu zorganizowanym rozwijać swoje dzieci, przy okazji sobie tam imprezkę zrobicie, tak, takie spotkanie towarzyskie. No my liczymy, że takich mini akademii, bo tak to nazwaliśmy, tak, pani prezes tak zadecydowała, mini Akademia Postrzegania Pozazmysłowego. Chodzi o to, żeby w takich małych grupach rozwijać dzieci, rozwijać u nich postrzeganie pozazmysłowe i nie czekać, aż system nadąży za tym wszystkim, tak? Czyli przedszkola, szkoły, sami się organizujmy. No i to jest bliskie temu, co bractwa robią. Oni też się sami organizują, wymieniają towarami, tak? A my tutaj umiejętnościami mamy się wymienić. Także bardzo nam się to podoba i chcemy wszystkich zachęcić. No i ten nasz wyjazd, te 900 km, powtórzę, tak? To jest po to, żeby Wam pokazać, jakie to jest proste, jakie mają możliwości Wasze dzieci. Żebyście zobaczyli, co oni potrafią, żeby Was zachęcić. Rozwijajcie dzieci w tym kierunku.
Ja dodam może jeszcze, że jeśli chodzi o system tych mini akademii, jest to dosyć sprawdzony system, dlatego że z czegoś takiego korzystają ludzie bardzo intensywnie za granicą podczas edukacji domowej. I jest to bardzo fajna opcja też właśnie dla dzieciaków, które są na edukacji domowej, żeby nie tylko się rozwijały, ale żeby nawiązały nowe znajomości, których nie nawiązują na co dzień, na przykład w szkole.
Ja tutaj muszę się trochę córce podlizać i powiem, że <laughs> przygotowuję takie seminarium dla rodziców, czyli zareklamuję trochę Ciebie. Seminarium dla rodziców, gdzie będziesz omawiała zalety, tak? Dlaczego warto rozwijać dzieci, dlaczego warto iść w tym kierunku. To seminarium będzie kiedy?
16 lipca. To jest środa.
16 lipca, 3 godziny rozmów, tak? A tam będzie można zadawać pytania? Czy tylko będziesz mógł...
Tak.
Aha, można zadawać.
Nie, można zadawać pytania.
Czyli będziecie mogli wypytać wszystko, ale to już będzie po tej naszej imprezie w Bieszczadach.
Tak, po.
Tak, czyli zobaczycie, co te wasze dzieci potrafią, a dzisiaj nie będziemy się rozwodzić, możecie przyjść na takie seminarium i dowiedzieć się, po co warto to rozwijać, tak, dlaczego.
Tak, ale jak już mnie reklamujesz, to ja dodam od razu, że na naszym kanale za moment pojawi się filmik na temat mojego seminarium lub jeśli to oglądacie trochę później, to prawdopodobnie już jest ze wszystkimi szczegółami. I polecam go też obejrzeć osobom, które nawet nie chcą się zapisać na seminarium, bo tam też wymieniam bardzo ważne rzeczy.
Tak, my tu prywatę urządzamy, <laughs> ale polecamy bardzo tą imprezę, tak? Ten zjazd rodzin po bratersku, dobrze powiedziałem?
Spotkanie rodzin.
Spotkanie? Spotkanie rodzin po bratersku, świetna idea.
Bardzo nam się podoba program, który omówiłaś z Jakubem, także jeszcze raz zachęcamy do tego filmiku, który już jest na kanale.
Tak, tam Jakub bardzo krótko i zwięźle przedstawił niemal wszystkich prelegentów i atrakcje dla dzieci i nie tylko dla dzieci, które są też poza programem, poza stałym harmonogramem. No, zapowiada się to naprawdę zadziwiająco.
Tak, Jakub to przedstawił trochę jak na apelu wojskowym, tak? <laughs>
<laughs> Krótko, zwięźle na temat.
Tak, właściwie tak. To nie była właściwie informacja, tylko rozkazy, tak?
Tak.
<laughs> Ale okej.
No to ja jeszcze dodam na koniec, a propos też tych mini akademii, że jeżeli nie uda Wam się znaleźć instruktora w Waszej okolicy, bo nadal nam ich brakuje, żeby byli z całej Polski, to możecie takim instruktorem też zostać samodzielnie, dlatego że aktualnie obowiązuje u nas jeszcze kurs wakacyjny, czyli taki po pierwsze tańszy, a po drugie <laughs> szybszy i przyjemniejszy kurs, gdzie w skład wchodzą konsultacje grupowe i poprzez wakacje możecie zrealizować sobie ten kurs podczas wakacji i od września tak naprawdę zacząć działać albo już szybciej.
No tak, nie będziemy tutaj ukrywać, że liczymy na to, że jakaś część rodziców zachłyśnie się tym, co my robimy, czyli zobaczy, że tak łatwo można uruchomić dzieci, zobaczycie, na czym polega praca instruktora, będzie nas czterech, tak? Cztery stanowiska. Zobaczycie, jakie to jest proste, jakie to jest fajne, jak się te dzieci cieszą. No i liczymy na to, że to Was zachęci do tego, żeby zostać instruktorem, dlatego że my chcemy mieć instruktora w każdym powiecie w Polsce.
Tak.
Także liczymy, że zobaczycie na czym ta praca polega i że po prostu pojawią się później jak grzyby po deszczu. <laughs>
<laughs> Tak, a jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, albo przetestować siebie, albo swoje dzieciaczki, to zapraszamy Was w Bieszczady od 4 do 6 lipca na Wzgórze Wdzięczności na imprezę. Ja dodam ważną rzecz, że jest to impreza po pierwsze otwarta, a po drugie niebiletowana, więc nie trzeba nic płacić ani się zapisywać. Można przyjechać na jeden dzień, można na trzy. Jest pole biwakowe, także fajny bardzo pomysł, żeby połączyć to z wakacjami.
A mogę teraz na koniec, bo już skończyliśmy, tak?
Tak.
Mogę po tobie pojechać?
Tak.
No właśnie, słuchajcie, ja tego nie rozumiem, może ktoś mi tą zagadkę rozwiąże, bo my mamy czteroosobowy namiot, tak? I nas jest czterech. I Nati stwierdziła, że nie będzie się z nami gnieździć w tym czteroosobowym namiocie, tak? Czyli ja, Nati i rodzeństwo, bo zapomnieliśmy dodać, że Letycja i Oliver będą też.
Tak, tak, tak.
Oni się bardzo cieszą, tak? Letycja i Oliver, czyli moje dzieci, a twoje rodzeństwo. I Nati postanowiła sobie namiot dokupić, tak? No i sobie dokupiła. Ja mówię, jaki kupiłaś namiot? A ona na to ośmioosobowy. <laughs> Także nie wiem.
Była bardzo dobra okazja, był w bardzo dobrej cenie, żal nie brać.
Tak, Nati chciała dla siebie dokupić namiot, sobie dokupiła ośmioosobowy. Ja tego nie rozumiem, ale
Dla mnie i Letycji.
no, nie wiem, o co chodzi.
No cóż.
To co, kończymy, tak? Okej.
No to do zobaczenia.